Byliśmy w różnych częściach naszego pięknego kraju, byliśmy w górach, więc teraz czas, abyśmy udali się nad morze. Dzisiejsze słowo doprowadza nas do momentu ostatecznej decyzji, ostatecznego wyboru, ostatecznej decyzji o tym, czy chcę pójść za Chrystusem, czy wybieram właśnie drogę za Nim. Decyzja o tym, czy podejmuję ten trud wiary w to, że On jest faktycznie obecny w tym chlebie, że On jest faktycznie obecny pod postacią chleba i wina. Dziś kończymy rozważać Ewangelię według świętego Jana, kończymy rozważać tą mowę eucharystyczną. Jest to moment bardzo trudny, moment, w którym bardzo wielu ludzi opuszcza Jezusa. Ale od początku. W pierwszym czytaniu widzimy Jozuego, który wzywa właśnie lud do opowiedzenia się, czy chcą iść za bożkami pogańskimi, czy wybierają Jahwe, jedynego Boga. Spotykaliśmy się już z tego rodzaju wydarzeniami, czy to w liturgii niedzielnej, czy to w liturgii w ciągu tygodnia, w dni powszednie. Doskonale wiemy, jak wyglądała droga Izraela. Moglibyśmy powiedzieć, to bez sensu. Przecież wiemy, że oni i tak upadną. Ale to nam pokazuje pierwszą rzecz, że też mi się wydaje, że już mówiliśmy o tym, że wybór, wiara, podjęcie tej drogi, podjęcie tego trudu nie jest aktem jednorazowym, ale jest czymś, do czego Bóg nas zaprasza w naszej codzienności. Abyśmy na to pytanie, które dziś stawia Jozue narodowi wybranemu, abyśmy na to pytanie my odpowiadali sobie w naszej codzienności. Izraelici nie podjęli tej decyzji bezpodstawnie. Oni wspominają te wszystkie wielkie dzieła, które Bóg dla nich uczynił, z tym koronnym dziełem, jakim było wyrwanie z niewoli, przejście przez Morze Czerwone, przejście przez Jordan, doprowadzenie ich do tego kraju. Oni wiedzą, że Bóg jest dobry, że Bóg się o nich troszczy, że Bóg ich kocha.
Bardzo pięknie przedstawia to drugie czytanie, kiedy święty Paweł porównuje miłość, jaka łączy Chrystusa i Kościół, do miłości małżeńskiej. Że tak jak małżonkowie troszczą się o siebie, tak Chrystus troszczy się o nas, tak Chrystus jest blisko nas. I nawet jeżeli czegoś od nas wymaga, tak jak za chwilę przejdziemy do Ewangelii, gdzie zobaczymy, że trudne, a wręcz dosłownie mówiąc twarde są te słowa, które kieruje do nas Jezus, to są te słowa, które gdzieś u podstawy mają miłość i troskę o nas. W Ewangelii Jezus konfrontuje swoich słuchaczy z tym, co dziś nazwalibyśmy fundamentami wiary chrześcijańskiej, czyli z prawdą o zmartwychwstaniu, z prawdą o wniebowstąpieniu, z prawdą o tym, że Jezus jest tym, który od Ojca pochodzi, że jest Synem Bożym. W końcu z czymś, co było też bardzo trudną rzeczą do przyjęcia dla współczesnych Jezusowi, czyli z tym, że On da nam swoje ciało, że On da nam Eucharystię, że Eucharystia nie będzie tylko symbolem, nie będzie tylko obrazem pewnej rzeczywistości, ale będzie tą rzeczywistością. Odbiorcy Jezusa określają Jego wypowiedź jako trudną, tak jak powiedziałem przed chwilą, dosłownie twardą, taką, która wymaga pewnego trudu, żeby ją przyjąć. Bardzo dobrze współgra to z tym, co za chwilę im Jezus odpowie. Pyta się ich, czy to was gorszy. To zgorszenie, po grecku skandalizo, moglibyśmy tłumaczyć jako przeszkodę, pułapkę, coś, o co możemy się potknąć, coś, co nie pozwala nam pójść dalej. I właśnie to, co Żydzi usłyszeli od Jezusa, te Jego słowa nie pozwoliły niektórym, wielu pójść dalej. Jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, wielu przestało za Nim chodzić, wielu odłączyło się od Niego. Co mnie gorszy w Kościele? Co mnie gorszy w mojej wierze? Może nie w zgorszeniu tak, jak właśnie my to dziś rozumiemy, choć to też, ale co nie pozwala mi pójść dalej? Może moje gdzieś wygodnictwo, to, że chciałbym wszystko przyjmować bezboleśnie, że chciałbym wszystko przyjmować na tacy, czy może właśnie pewne rzeczy, których nie rozumiem, pewne rzeczy, których może nie chcę zrozumieć, czy może właśnie potykam się o pewne zło, którego doświadczam, może potykam się o pewne zło, które widzę w Kościele, które widzę wśród ludzi Kościoła i nie mogę przez to pójść dalej.
Nie pozwala mi gdzieś to powierzyć to wszystko Chrystusowi, nie godzić się na zło, nie przechodzić ponad złem do porządku dziennego, ale zostawiać to przede wszystkim Bogu, aby to On mógł się z tym rozprawić, a jeżeli moje jest w tym jakaś rola, to żeby Bóg mnie pokierował. Ale żeby to, co złe, co to trudne, to, co twarde, nie pozwoliło, nie mogło mi przysłonić samego Chrystusa. Aby to sam Jezus był podstawowym wyborem w moim życiu. Niech przeszkodą dla nas nie będzie nawet to, że kiedy już wybieramy Chrystusa, kiedy wybieramy tą drogę, to na niej upadamy. Przyjrzyjmy się przez chwilę osobie Piotra, który na pytanie Jezusa, może takie trochę szorstkie by się wydawało, czy i wy chcecie odejść? Czy i was to gorszy? Odpowiada: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Widzimy tu u Piotra tą samą postawę, którą widzimy u Izraelitów w pierwszym czytaniu. Piotr przypomina sobie to, co doświadczył od Jezusa. Piotr przypomina sobie, że faktycznie słowa Jezusa dają życie wieczne, że słowa Jezusa doprowadzają do spotkania z Bogiem. Ale czy to go uchroniło od upadku? Nie. Jak będziemy czytać dalej Ewangelię, zobaczymy tą scenę, którą wszyscy pewnie doskonale znamy, gdzie Piotr, patrząc Jezusowi w oczy, powie: nie znam tego człowieka, nie wiem, o kim mówisz, nie wiem, kim on jest, nie znam go. I doświadczy swojego upadku. Doświadczy tego, że właśnie droga za Chrystusem nie jest aktem jednorazowym. Doświadczył tego upadku, nie poddał się, doświadczył przebaczenia Chrystusa i poszedł dalej, stając się pierwszym z apostołów. To nam pokazuje, że również i my mamy się nie poddawać, że my mamy iść dalej, że również my mamy być cały czas wpatrzeni w Jezusa Chrystusa, abyśmy dalej podejmowali ten trud. Cały czas, ciągle, każdego dnia przyjmowali to twarde słowo. Będąc tutaj nad morzem właśnie, w Jantarze z samego rana, zobaczyłem kilka takich rzeczy, które są może drobnym, może jakże niedoskonałym, ale obrazem pasującym do dzisiejszego słowa. Mianowicie widziałem ludzi, którzy już od bladego świtu, od godziny 5, 6 przychodzili tutaj na plażę w różnym celu, ale podjęli się tego trudu. Niektórzy przychodzili szukać bursztynów, Niektórzy przyszli tutaj na plażę, aby oczekiwać na świeżo złowioną rybę. Niektórzy po prostu przyszli, aby zaznać tutaj odrobiny spokoju, aby nacieszyć się widokiem, szumem morza, zanim zrobi się tutaj głośno, gwarno, zanim przybędzie rzesza turystów. I to mi pokazało, że może i moje, i twoje życie na tym polega, aby codziennie przezwyciężać te małe trudności, wstawać rano do pracy, czy jak my zakonnicy na modlitwy, wstawać rano do szkoły, która już niedługo się zacznie. Pozdrawiam wszystkich uczniów. Aby codziennie właśnie podejmować ten mały trud. Ten mały trud, który będzie nas uczył tego, aby kiedy przyjdą te wielkie trudności, te wielkie przeszkody, również one nie spowodowały naszego upadku, aby również one nie spowodowały naszego zgorszenia, tego, że odwrócę się od Jezusa, że odwrócę się od Niego, powiem, nie znam Cię, jesteś mi niepotrzebny. Moi drodzy, dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie, które już niestety było naszym przedostatnim spotkaniem. Zapraszam Was już teraz na kolejny tydzień, na nasze kolejne spotkanie w ramach pocztówki z wakacji. Życzę Wam w tą dzisiejszą niedzielę wytrwałości, siły do tego. Życzę Wam takiej silnej wiary, abyście drogą za Chrystusem mogli kroczyć każdego dnia, aby nie było takiej przeszkody, takiej pułapki, takiego skandalu, takiego zgorszenia, które mogłoby Was odłączyć od Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Was, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!